Czasami trafiasz na cytat albo na jakąś myśl, która jak metafora ujmuje sedno i wyraża sedno. Ja pamiętam, kiedyś trafiłem na taką myśl Petera Druckera: nie ma biednych krajów, są tylko źle zarządzane. Czyli Drucker bardzo umiejętnie pokazuje korelację między jakością zarządzania a wpływem na grupę społeczną, organizację, czy wreszcie taki konstrukt wielki jak naród. Dobre zarządzanie wyciąga w górę, złe ściąga w dół w odmęty biedy. Dlaczego Wam o tym wszystkim opowiadam? Otóż całkiem niedawno prowadziłem warsztaty ze storytellingu dla grupy takich wyróżniających się, mogę nawet użyć tego słowa, wybitnych dyrektorów szkół. I jedna z uczestniczek, o niej właśnie będę mówił, Ewa Radanowicz, opowiedziała mi story, które pomogło mi na nowo wrócić do cytatu Druckera. Ewa mi opowiedziała historię, i tutaj w swojej książce też wiele na ten temat mówi, o tym, jak rozpoczynała pracę i powiedziała mi tak: wyobraź sobie początek lat 90., miejscowość, w której nagle przez podpis ministra 93% miejsc pracy przestaje istnieć. I ja prowadziłam szkołę w tej miejscowości i oparłam swój koncept na takim myśleniu projektowym i rozwijaniu kompetencji. I teraz wyobraźcie sobie, że jej szkoła to jest bardzo mała miejscowość, tam kursują dyrektorzy z całej Polski. Ona stworzyła społeczne przedsiębiorstwo wokoło tego całego miejsca. Ewa Radanowicz pokazała mi w inny sposób, na czym polega teza Druckera: nie ma biednych krajów, są tylko źle zarządzane.